Zakazane sceny, czyli momenty na drodze pełne niebezpieczeństwa i zła, które czyha na nas, czyli nieuważni kierowcy osobówek, innych motocykli, a także innych pojazdów. Zakazane sceny to filmy ku przestrodze, nie tylko dla motocyklistów, ale dla wszystkich kierowców. Pamiętajcie, że serię tych filmów możecie tworzyć razem z nami. A teraz zostawcie kciuk w górę i oglądajcie.
Nie patrzą nic!
Rowerzysta!
Nic nie wyleciało.
Czekaj, wyłączę tę kamerę, bo aż wstyd.
Oj, Łukasz, Łukasz!
Blisko!
Pamiętajcie, subujcie nasz kanał i zaznaczcie koniecznie dzwoneczek, żebyście wiedzieli o każdym filmie w powiadomieniach.
Jedzie. Wjechało.
A co on się wjebał?
Jednak nie, no ty to jesteś.
Jest ważny. Uwaga,
Czarny.
No kurwa, po której stronie to się jeździ, ziomuś?
Kurwa.
O, będzie baja takie ujęcie, dobre jest.
No na pewno.
Na mieście, to wiesz, z prawej strony też mi się przesrał. O, panie kochany, no oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
Co to kurwa ma być? Dwa darmozjady.
To dzwoni na policję.
Pole position. Ej, kurwa.
Zielone.
Kurwa.
Kurwa. Chłop to strollował.
Zabić mnie chciał. Który to mnie chciał?
Zielone.
Który?
No to sobie powiedz, o ty
Zielone.
Uwaga, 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 uwaga.
O, pelet.
O kurwa, saszetki nie zapiąłem, ty.
Nie wyleciało.
Co?
Nic nie wyleciało.
Kurwa.
Się zatrzymaj tu sprawę i zobaczymy.
Ja pier... A telefon, nie?
2 kilo. O kurwa.
<laughs> O kurwa. No kurwa by było. Ja je... Ktoś mnie zagadał. Dobra, jest wszystko. <laughs> Ja jebiks.
Długa prosta strzał ze sprzęgła, w koło w górę poderwane, jak w transie jadę, kocham to na p***nie.
Bardzo ładnie, ale nie śpiewaj już więcej. <laughs>
<laughs>
Tu się jebnij, kurwa. Tu się jebnij, tu kurwa debilu.
Co jest?
Zajechał mi drogę pajac specjalnie, nie?
Specjalnie?
A!
To chuj.
Półtora miesiąca i już będzie... Ole, zajebała mi mucha! Centralnie, stary, dostałem tu, nie? Tu!
Tak? Jo.
Centralnie między oczy dostałem z muchy, nie? Może będzie na filmiku widać. Ale jaki strzał, ale jaki fart, nie?
Jo, załóżmy się kamerkę.
I to jeszcze taka obżarta mucha pierdolona.
A ciekawe, czy przeżyła, czy poleciała dalej.
Ja myślę, że dostała ode mnie z barana i nie miała szans na przeżycie. Ho, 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 ho. Gdzie kurwa?
Taki.
Ale się ładnie tutaj spakował, ale ta pani tam. Można, wolne.
Pojebany. Skurczyn jebany.
Ledwo się powstrzymałem, ale nic nie pokazywał, więc wierzę ci.
No grubo, grubo.
Uwaga, wyprzedzają.
Nie patrzą, kurwa, nawet.
Kurwa. Nie patrzą nic.
Pa, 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 pa.
O pani kochana. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kurwa, wziąłem samowyzwalacz, a ten poszedł. Kurwa, kamerę mam jakąś brudną, czy co? Ta, muszę ją naprawić. Się do darmozjady. <laughs> Loża szyderców. Co powiesz, gruby? Mów ile mogę.
Jeszcze, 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 go, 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 stop.
<laughs> Poczułem.
No i dobrze, beze mnie byś sobie nie poradził. Git.
Kurwa. Stopka mi się zwinęła. Czaisz?
Ja pierdolę.
O ja jaki stres.
Wow, wow, wow.
Ale mnie wyjebało teraz trochę.
No. O kurwa.
No, a drugi raz w życiu coś takiego miałem.
Sima poszła.
Oj, to jak?
Nagrane.
Wyrwało mi kierownicę z lewej ręki, nie?
No. O kurwa, myślałem, że będziesz leżał.
To trochę ciepło się zrobiło.
No.
Ale duże.
A, nie, okejkę. Babcia z wnuczkiem chyba, albo mama z dzieckiem i okejkę pokazała, ja. Ja worak się chował. O kur... ale hamowanie miałem, ja Czajcie bazę, ten ze Skody k***ał w heble. Normalnie hamowanie to miałem takie, że już pełne portki, nie? Aż mi normalnie tarcze.
Zejść do ciebie?
<laughs> O, fajnie, bez kierunku wjeżdża.
No jebany, tak. Jebany.
Nie, ta Honda wszystko fajne, tylko dopóki miejsce nie stoi.
Ale to ona ci sama ci gaśnie?
No. No bo złą dawkę, nie? Ma.
Jazda. Ty, a to ona się kurwa zalewa.
No co i?
Przyzwyczaiła się do pionu. Ale światła wyłącz.
Może pchamy, co?
Czekaj, wyłączę tę kamerę, bo kurwa, aż wstyd.
Zaraz strzeli tłumika jebie jak wtedy.
Pal.
Ja pierdolę. Dawaj, popchnij. Dawaj sobie.
Jedzie, uwaga, bo jedzie, nie?
Ja. Pierdolę. Chujowe paliwo czy co?
Ja pierdolę, jak się męczę.
Ale suka dostanie zaraz po iskrowniku.
O
Dawaj, nowe nagranie.
Powiedzmy, wyjeżdża sześciu. Uwaga, ciągnik. Wyjeżdża sześciu. Nie wiem, czy on nie będzie skręcał, jo.
Będzie, uwaga. Ale odwrócił uwagę.
Tak, tak.
Bez kierunku, bez niczego, nie?
No, to nie działa.
No i spodziewaj się takiego.
A to z lewej?
Uwaga na prawym pasie.
O
Wyjebana
Uwaga!
Krzaki, krzaki, krzaki!
Okej.
Samochód, żeby wam nie chciał wkręcić nagle.
Do tego to się nie spodziewałem, ej.
A nie widziałeś tego?
No, tak ci powiem, tak nie wiem. 20 metrów przed zauważyłem.
Nikt się tego nie spodziewał.
No.
Ale zdążyłeś usłyszeć, zanim...
Tak.
No tak nie za ciekawe, jakby tak to wpadł. Radio sobie można ustawić, kilka stacji radiowych, tylko wystarczy potem głosem mówić next station i tak dalej. Właśnie, sterowanie głosem, zacząłeś mówić.
Jak to było?
<laughs> Nie przygotowałeś się, kurwa!
Nie pamiętam.
Hej,
Radio on?
Radio on.
No.
Radio?
Hey Cardo radio on. No, dawaj.
Radio on?
No. Dawaj.
Hey Cardo, radio on.
Ale to musisz powiedzieć z takim akcentem.
Włączyło się. No.
Ja wiem. Hey Cardo, radio on.
Nic? Desto.
Mi się jeszcze nigdy nie włączyło.
Hey Cardo.
Ale on ci nie odpowie. On ci nie odpowie.
Co tam?
No dawaj.
Hey Cardo, radio on. Hey Cardo, radio on. On.
A weź tak jeszcze za cardo. Cardo.
It's Leviosa, not Leviosa.
Cardio, radio.
Cardio! Jak słońce to cardio. Nie. Hey cardo.
No wiem, że cardo, no hey Cardo, radio on.
No.
Mute audio.
Nie działa, mi to też nie.
Unbelievable mi powiedziało. Unbelievable. Dobra, Jawor.
Hej Cardo. Radio on.
Włączyło?
Tam włączyło, kurwa.
<laughs> Nie, nie włączyło?
Troluję.
Nie.
Dobra. Patera. Patera. Hey Cardo, radio on.
Radio on.
Mhm, tak.
Michael Jackson jeszcze jedzie. Ooh. Get it.
Ja nie dostałem.
Beat it.
Udostępnij mi teraz. To ja.
<laughs> To ja, typ niepokorny.
To ja. Pokorny!
Nikt nie wie, co we mnie śpi.
To ja.
Zobacz, jak ona śpiewa jeszcze.
Ten sam, choć niepodobny.
Dobra, ogarnij się, kurwa.
Kochanie, proszę, uwierz mi.
Ja kurwa sobie pakuję walizę i śpiewam, to mam się ogarnąć, kurwa.
No bo jak ty śpiewasz, jak ty w Biedronce śpiewasz, zrobi mi na chuj śmigło, jakby była samolotem.
A ty sobie... No i dobrze, no i co z tego, kurwa?
No to trochę kultury chociaż w Biedronce.
To jest... Nie, no jak, to jest sztuka współczesna.
Sztuka kochania? Na chuj śmigło? Nie sądzę.
Rowerzysta! Dziadek!
Kurwa, gościu!
Tak go pierdolę.
Po lewej stronie.
Ale on wcinał zakręt, on przejeżdżał. On po prostu tak przejechał, wiesz.
Ja pierdolę.
Tak. Po skosie na łuku, nie?
Na zakazane Dromin.